Hej, hej!
Dzień dobry, hej, hej. Jeszcze nie zaczęłam nagrywać, a mężuś, no hej, hej, ja mówię, nie włączyłam.
A ja już się z wami witałem, to jest moje drugie przywitanie, słuchajcie.
<laughs> Tak, drugie, bo myślał, że ja już włączyłam start.
Słuchajcie, nie wiem, czy słyszycie, ale tam w kuchni przygotowują się zapiekanki. Mati tam rządzi w kuchni dzisiaj, a my sobie kręcimy.
Tak, pieczarki kroi.
<laughs> A my kręcimy.
A my sobie mamy labę, nie?
<laughs> Fajnie, fajnie mieć już dorosłego byka w domu.
Odpoczywamy, synek robi. Oj tak.
<laughs>
Zobaczcie, co mamy. Mamy krzyżóweczkę z siódemką. Ja będę ją drapać.
Tak jest.
Paradiso z trójeczką. Zobacz, ironia.
Na przekór, zobacz, na przekór.
Ja wolę trójki, mężuś woli siódemki, a będziemy drapać odwrotnie.
Ale...
No i playbook jest do wygrania, 18.
Tak, wzięliśmy 18 syna z numerem 18.
Tak, no i zobaczymy.
<laughs>
Ja zaczynam, ja jedną linię przygotowałam.
Dobra.
Nic tu się nie podziało.
No to masz.
Więc zobaczymy, co tutaj będzie dalej się działo, nie?
Jest sporo drapania.
Oj, oj.
Ale początek. No. O ja cię kręcę, jaka para! Jak z archiwum X. <laughs>
VX nie ma. Tu VX nie widzę.
A na dole miałaś coś gdzieś? Chyba nie.
A tu VX nie widzę.
Ale start. No dobra, to najgorsze za nami już.
Start
<laughs>
A tutaj mamy YP.
Mhm.
No to tu może już coś podrapiemy, nie? Y i P. Mamy Y. Aha, no to podrapałam.
Jedno P, dwa razy Y.
Ale jest w bonusie P. To zawsze coś. Y i P. Tu. P. P. No i ja więcej nie widzę.
No to jedziemy do Morelki.
Y, P. No mamy Y, P. W Lipsku P.
Lipsk, zobacz.
Tak.
W okolicy naszej rodzinki.
No i wszystko, słuchajcie, co tu dalej będzie?
A, ładnie.
D, A, no ja się cieszę. Ja się cieszę. D, A.
Jak on tam głośno kroi. <laughs> Ja to słyszę.
Głośno. A pytałam się go, czy mu pomóc, to powiedział, że nie.
Niech robi, niech robi po swojemu.
D, A. <laughs> Dobrze, niech robi.
Słychać.
Pyszne zapiekanki będą. Dobrze, czy ja tutaj nic nie pominęłam?
Według mnie wszystko.
Jakby coś, to dodrapiemy. Tutaj A w bonusiku.
Bonus ładnie idzie. No, bądzik.
No i teraz tutaj DA. Tu A.
A. Mamy D, A. Muszę sobie powtarzać, żeby się nie pomylić. I co? I wszystko? Chyba tak, co?
Jedziemy dalej.
I tutaj będzie D, A. Tu. D, A. A. A, D. Wszystko? Chyba tak.
Można sprawdzać trzeci rządek.
Trzeci rządek. Mamy L, T. L i T. Tu już T widzę. T. Wszystko. W bonusie nie ma. A tu T i L. Tu mamy tu. Misiek, wszystko?
Mhm.
Chyba tak. No to brzoskwinka. T, L, T, L, tu w Lipsku L, Kabul L, L, T. No dobra, jakby coś to kontrolne nam prawdę powiedzą. WR. WR. No to dobrze.
R sporo było. R było sporo.
Pierwsze słowo. N, W. Drugie. I chyba wszystko. Dobra, mamy dwa słowa. A tu R i W. R, W. R. Wszystko. Mężuś kiwa głową, że wszystko.
Mhm. Tak jest.
No to teraz tu. R i W. O, mamy pierwsze.
Pierwsze w mnożniku.
<clears throat> I chyba nic więcej nie ma.
Co my byśmy tu chcieli? No ciekawe, czy do bonusa te dwie wejdą.
Brakuje ON.
To po jednej na razie, poczekaj. O, a druga?
O.
Uuu, dwie samogłoski, no dobra.
U.
Czyli szukamy tutaj kolejnych słów.
Tak. O i U. S nie było. Nie. I tu kończymy na dwóch.
Dobra.
Tu w bonusie zabrakło jednej literki. Dobra, tu mamy pierwszy.
Pierwszy.
O. <clears throat> Jest sporo tych O.
Ale tych słów nie dorzucają, zobaczcie. Mamy tutaj drugi.
<clears throat> Jest drugi.
I chyba na tych dwóch tu kończymy.
No to tu teraz. O i U. O. U. Kabul. Faul.
Drugi. No i czyżby wszędzie po dwa?
Drugi. I chyba.
Hu. Ładny byłby mnożnik.
Tu było razy dwa, a bonus 4 dyszki by dał.
Cztery dyszki. Ładnie byśmy pomnożyli tą zdrapunię.
A my tu mamy B, J.
Różne. Czyli bądzik dzisiaj kolejny pusty.
No zobaczymy, jak ta moja trójka.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs>
No ja wybrałem trójeczkę dla Miśki, a Miśka ją dała mi. No to zobaczymy, co w Paradiso z trójeczką i sprawdzamy.
Posprzątać ci tak delikatnie.
Troszkę odgarnij tego, co zostało i szukamy flaming kostka. Na razie nic. Tu mamy tak, jest flaming kostka. O, jak ładnie sypią te dwa. I na dole. Czekajcie, bo się zdrapka trochę. Może ją lekko wygniemy. O, wszystko. No to co? Dwa następne. Serce tęcza. Serduszko i tęcza. Mamy tęczę.
Tu ten.
Jedną, drugą. Na dole.
A tu są serduszka.
Też dwie sztuki. Dwie. Dobra. Kolejna. Pomarańcza liść. Pomarańcza. Listka tu nie widać, no to będzie tu.
Ale tu jest
Tu mamy liść.
wszystko.
Jeden. To lecimy na razie w prawo. Palma, łódź.
Palma, palma, łódź. Łódeczkę już tu mamy.
Mhm.
Będzie tutaj palma. A na dole
Łódź. I to dwie.
i to dwie. Raz i dwa.
I trzy.
O, i w rogu trzecia. No faktycznie.
Fajnie.
Ładnie, ładnie. No to sprawdzamy, co tutaj. Ok. Delfin, chmura. Chmurka tu. Chmurki i delfiny.
O, tu masz delfinki.
Czy coś na dole?
Nie.
Ani jednego, ani drugiego. Słońce napój.
Słoneczko napój.
Czy my tu mamy
<clears throat> Nie widzę. Nie widzę.
coś? Ty to wszystko na dole?
Wszystko będziesz miał na dole.
I to po jednym.
I po jednym.
Ale ładnie się zebrały.
Fala mewa.
Mewa i fala, miśku.
O, napój.
Szukamy. O, ale żeśmy polecieli za szybko, co?
No widzisz?
Fala i mewa.
Fala mewa.
Tu nie widać.
Tu jest mewa.
Ach, my gapcie, co?
Bardzo. Obydwoje patrzymy i...
Okulary, okulary.
A mamy kostium, nie okulary.
Kostium.
<laughs>
<laughs> Kostium tu. Kostium w grze numer 3. I w piątce już nie ma.
Mhm. Wodolot.
Rozgwiazda. Tu rozgwiazdy dwie sztuki.
Tu.
Tu dwa wodoloty, zobacz.
Tu wodolot. Widzę.
I tu mamy rozgwiazdę. Wszystko.
Mhm.
Czyli tu będzie jeden.
<clears throat> Podobno.
Latarnia.
Latarnia.
I weźmiemy od razu shorty.
No dobra.
Latarnia. Tutaj, kochani.
Shorty i tu, i tu. Tam też w rogu.
Shorty, a tu w rogu są. Dobra, a na dole mamy shorty.
Shorty i jeszcze raz.
I trzecie.
Proszę.
No ładnie ten dół się tutaj rozgląda. I co to już jest? 2, 4, 6, to już ostatni symbol.
Mhm.
Deska, kochani, deska.
Deska.
Ostatnia deska ratunku, która nic nam nie dała.
Haha.
O ja.
Sprawdź kontrolne.
Blisko, blisko, ale daleko.
OKR. Czyli remis znowu?
OKR.
Taki zerowy?
Ale dajcie spokój. Co robimy? Rzucamy kośćmi? Dawaj, tam mamy dwie kości. Teraz zagramy w kości.
No dobra.
A co tam? <laughs> Miśka się zabije o moje klapki.
Misiek, gdzie te kapcie żeś postawił mi pod nogi?
O moje klapki się zabije zaraz tutaj.
Masz tu jedną kostkę, ja mam drugą.
Dobra. No i co? Losujemy, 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 losujemy. Miśka ma dwójkę, Łuki ma szansę. I wygrywa!
Brawo, brawo, proszę.
Playbook dla Łukiego. Haha.
Ha, ha.
Kotuś.
<laughs>
Zobaczymy, czy się będziemy śmiali. Jeszcze została ostatnia zdrapka. Zobaczymy. Kochani, szukamy pięknych wygranych w tych playbookach.
No babcia sobie się skusiła na playbooka, słuchajcie, wydrapała sobie 3 dychy i dzisiaj znowu drapać będzie.
O, u babci trzynastka. Dzisiaj trzynastka.
A my mamy 18.
No to co? Przybliżam i szukamy. Pierwsza gra, szafirowa siódemeczka. Jeszcze przybliżę wam. O, i szukamy, kochani, wygrywających liczb i siódemek.
Albo siódemeczki.
No to, kochani, sprawdzamy, co będziemy szukać.
Piękne liczby. Powiedz, że piękne.
16, kochani, cudowne, szczęśliwa trzynastka, 33 i 27. A u nas walentynki.
Trójeczka.
Twoja ukochana trójka. Tu mamy 31, mój dzień urodzenia i 17. Drugi rząd zawiera dwójeczkę, miśki, miśki 26, dwunastkę, ósemeczkę i 21, czyli w pierwszej grze pusto.
<laughs> I 21.
No to zaczynamy, kochani, rubinową siódemkę. Tu szukamy siódemek, a rubinki mnożą wygrane razy 2.
I rubinek. Tak.
Sprawdźmy, czy będą te obydwa symbole. Portfel, złoto, perfumy, pierścionek, woreczek, szminka, 4 gry jeszcze, lustro, zegarek, korona i
I perła.
perła, czyli w drugiej grze pięknie.
Ale fajnie się ją drapie, co? No.
To zobaczymy, czy szmaragdy się pokażą. 3 razy symbol siódemki tu wygrywa, kochani. No to szukamy. Jedziemy ciągiem i jedziemy. Gra numer 1. Jedna. I w grze numer 1 tylko jedna. Gra numer 2.
<gasps> Blisko.
O, bliziutko. Tu już była para. Czy w trzeciej grze będą trzy? Sprawdzamy.
Ale blisko znowu.
<laughs> Prawie, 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 prawie. Dwie. Dwie nie wygrywają. My potrzebujemy, kochani, trzech siódemek w jednej linii. Jedna, druga. Co tam jest, że mi się tak tutaj... Gdzieś tu jakieś okruchy. A, tu zostały te okruchy.
No widzisz, nie sprzątasz po sobie, to tak masz.
Ja mówię, co tak tam mnie <laughs> zostaje pod tym drapakiem?
<laughs> No uważaj.
Kochani, dwie siódemki.
Sprzątaj to od razu. O tak, pięknie.
Sprzątam. W piątej grze jedna.
Druga.
I tylko dwie, tylko dwie.
O, już myślałam, że będzie trzecia.
W szóstej.
Jedna, druga.
<laughs> Zobaczcie, jak nas tutaj czarują. A siódma? Też dwie. Sporo tych dwójek. No my szukaliśmy trzech. No to teraz ametystowa siódemka. I musimy tutaj, kochani, dwa identyczne symbole. Mamy 9 szans. Sprawdzamy. Pierścionek i złoto. Worek, portfel. Kufer i zegarek. Dobra. Moneta z woreczkiem. Tu jeszcze przed nami sporo gier. Tu się może dużo zadziać. Kufer i złoto. Moneta, lustereczko.
Ja trzymam kciuki cały czas.
Miśka nie puszcza. Perła i zegarek. Perła z portfelem. I na końcu dwa różne. Pierścionek, lustro. Dobra. Kolejne dwie strony przed nami. Teraz topazowa siódemeczka. Tu szukamy trzech identycznych symboli, a jeżeli trafimy trzy siódemki, misia to już ostatnio miała, to wygrana razy dwa.
Miała.
I lecimy. Gra numer 1. Pojedynczo symbolami sypnęło. Gra numer 2. Również ta sama sytuacja, pojedynczo. Gra numer 3. No zobaczcie, nawet nie ma dubletów. No nie ma. Czwórka. Oj, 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 świnka przyszła zamiast pierścionka do nas. Gra numer 5. <laughs> Ho, te korony tu pięknie by wyglądały.
Ole.
Ale dwie nic nie wygrywają. Ojej, tu jeszcze. <laughs> Ja już tu poleciałem.
No, no gdzie?
Za daleko. Gra numer 6.
Misie.
No niestety pojedynczo, kochani. Gra numer 7.
Pojedynczo. W ósemeczce
Pojedynczo.
pojedynczo. 9. Zobaczcie, nawet dubletów, a my potrzebujemy tu 3 identyczne. I gra dziesiąta pusto.
<gasps> Nie ma. Ale to ostatnia gra będzie creme de la creme, zobacz.
No tak tutaj już więcej nie mamy, więc to musi być creme de la creme, bo jak nie, no to wiecie, będzie słabiutko. <laughs> Diamentowa siódemeczka. Zobaczymy, co tu będziemy, jakiego symbolu szukać.
Sztabki.
Złoto. Złoto wygrywa, kochani. A w naszych diamencikach jakie symbole? Szminka.
Worek na ze złoto.
Worek. Tak jest. Lustro. Kuferek. Pierścionek.
Portfel.
Portfel. No, sztabko.
Pokaż się.
Pokaż się nam tu, kochani, ale jej tu nie widać. No to gra numer 2 na ostatniej stronie. I tu musimy znaleźć 3 takie same kwoty, a mamy 900. Stówka.
900.
Drugi raz 900. Czy to będzie magiczna zdrapka i rekord na kanale? Dyszka nam nie pomaga. To jakby jeszcze stówka była, to by była <laughs> szansa. 60 nie do pary, nie do pary. My potrzebujemy 3 razy to samo. I niestety pusto, kochani, pusto. No czasem tak bywa. P, B i R. Miśka kręci głową. <laughs> Chyba Miśkę odzwyczaję zaraz od tych playbooków. I na chwilę chyba czegoś innego poszukamy.
A do góry nogami dałeś tą paradiso?
O! No widzicie, zdrapki stają na głowie. My się staramy, ale czasem i takie wyniki bywają. Bywają piękne wyniki, a bywają i puste. To wiadomo, to jest szansa na zwycięstwo, na jakąś wielką, fajną wygraną, ale i wiadomo, są tu zdrapki też puste. Kochani, my się nie poddajemy.
Trójkę trzeba wziąć.
O, widzicie?
<laughs> Jak będzie.
Miśka. Miśka ma patent.
Nie wiem, czy będzie.
Chciałem wziąć Bądzika, ale Bądzika już nie było, ktoś wybrał. Ciekawe, co w niej było. Zobaczymy, czy wróci do pana Jacka, bo to u pana Jacka była brana. Zobaczymy. Kochani, ciepłego dnia, buziaki, pa pa!
Pięknego dnia, uśmiechu, pa!